Nie tak jak widzi człowiek, widzi Bóg. Te słowa słyszymy dzisiaj w pierwszym czytaniu, które opowiadają o wyborze Dawida na króla w miejsce Saula, który, jak słyszeliśmy wczoraj, sprzeniewierzył się Panu Bogu. To, co jest istotne w tym wyborze Dawida na króla, to jest to, że Dawid nie został wybrany z racji na swoją siłę, na to, że był jakiś najlepszy, ale z racji na swoją słabość. Prorok Samuel chciał po ludzku namaścić najstarszego z synów Jessego na króla, ale Bóg mu wskazuje na to, że on widzi inaczej, bo on patrzy na serce i wybiera sobie najmłodszego, najmniejszego, najsłabszego. To jest y, zasada działania Pana Boga, która przewija się przez całą historię zbawienia. Wystarczy przypomnieć, że chociażby we wczorajszym czytaniu o Saulu też słyszeliśmy, że i Saula wybrano dlatego, że był mały we własnych oczach, że jego ród był najmniejszy w pokoleniu Beniamina. To samo jest prawdą też o Nowym Testamencie. Święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian zaraz na początku mówi, że Bóg wybrał to, co głupie w oczach świata, to, co wzgardzone. Dlaczego? Dlatego, bo Pan Bóg potrafi patrzeć dużo głębiej niż my. I to nie tylko na innych, ale też na siebie samych, bo Pan Bóg zna nas lepiej niż my znamy samych siebie. I jeżeli Ciebie wybrał, a to, że istniejesz, jest dowodem na to, że Ciebie wybrał, bo wybrał nas przed założeniem świata. Ten wybór pogłębił i utrwalił w Chrzcie Świętym. Jeżeli Ciebie wybrał, to dlatego, że widzi w Tobie wartość i dobro. Więc nawet jeżeli Ty dzisiaj nie widzisz w sobie żadnej wartości, żadnego dobra, to pamiętaj, że Bóg widzi głębiej. I poproś Pana Boga, żeby dał Ci łaskę patrzenia na siebie samego i na innych właśnie w taki sposób, w jaki On patrzy, z miłością, w taki sposób, który jest pełen dobra. Tego Ci życzę na dzisiejszy dzień, bracie, siostro. Dobrego dnia.